Szansa, Odegaard. Jest gol! O, jak szybko poszło! Naprawdę nie musieliśmy tu długo czekać. Podanie na dobieg od Saki. Jest! Podwyższają prowadzenie. Teraz będzie im się grało dużo łatwiej. Uwaga, wychodzi sam na sam. Tak, proszę Państwa, kolejne trafienie. Mamy trzy bramki przewagi.
Popatrzmy, ależ teraz okazja.
Jest, proszę Państwa! Trzecia bramka w jego wykonaniu. Jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Popatrzmy, ależ teraz okazja.
Prostopadłe podanie, szansa. I co, mili Państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja. Gol! Zdobywa teraz bramkę!